Koziu moja, koziu miła. Okej, pomożesz mi teraz?
Cieszę się razem z tobą, ale trochę mi się śpieszy. Anna i Tamara mogą być w niebezpieczeństwie.
Biały wilk pomógł, guślarz też pomoże. Krew, trzeba krwi, żywej istoty.
Dobra, zaraz wrócę.
Dobra.
Nie ma ich tutaj, odeszły. Krew, widzę krew. Nie ma, nie ma Tamary, jest dziecko.
To za mało, muszę wiedzieć więcej.
Nic.
O czyim dziecku mówiłeś?
I baron? Świetnie, to prawda.
Was
Baron ma coś z tym wspólnego?
stron.
Co się stało z dzieckiem?
Zem, bo wiąże dziad, że krew, mleko i kurze cię, gdzie grób.
Boronie. Po co?
Dobra, czyli lecimy do barona, tak? Jak tu się robiło te... Gdzie to były notatki czy coś? Jak to się klikało? Na U, I to ekwipunek standardowo. O, ale jest też książki. Na P, na O, na M. Tu są zadania. Sprawy rodzinne. Przeczytaj bestiariusz i dowiedz się więcej na temat porońca. Porozmawiaj z baronem, dobra. No to w porządku, czyli bestiariusz. A bestiariusz jest na B, tak? Tak. To będą... Poroniec to będzie upiory. Nie, trupoja. Istoty przeklęte. Wrażliwe na co? Na akcji, to jest ciekawe. I olej przeciwko przeklętym. Olej przeciwko przeklętym. Mam olej przeciw insektoidom, trupojadom, upiorom i przeklętym też mam, dobra. Nałożę ten olej przed walką. Kuźwa, wypiłem coś na E. P wypiłem. Nie, na F. Zaraz, a jak tu się znaki? Uspokoiłem konia. Gni, może... A co jest? Arda. Co tu się dzieje?
No i...
Co?
O!
Dzień dobry.
O czym chcecie? O pszce? O jednorożcu?
<laughs> No, w dupę węża.
O tempo!
Kasztel się pali. Masakra.
Teraz wolniej.
A ci sobie handlują.
Pali. Czemu nie?
No jak baron wszał, nie ma.
Zobaczę, co da się zrobić.
Spróbuję. Cholera, ile...
Kuźwa. Arda. Gdzie?
Idę po ciebie.
Gdzie? Kuźwa. No co jest? Spłonął. W trzy dupy. Dobre pytanie.
Nie rób ze mnie idioty. Lałeś się od dawna. Tak by... Musimy... Siadaj.
Parę.
Wiedziałeś, że uciekły?
W początku czemu nie wiedziałem?
Mów, jak było z tą ucieczką.
Wszystko.
Błagam, nic więcej.
Co było potem?
Przony leżało bawionych prześcieradła.
Widziałem... Tego jeszcze nie wiemy. Talizman, który współczuł. Naprawdę.
Dzięki.
Bywa, że poronie...
Już tłumaczę.
Otaczająco się więzą. On was... Legenda mówić może doprowadzić.
Odczaruj.
Pokaż, gdzie zakopałem.
Zmiana w kłop szybciej, a najlepiej. Kaszl, wiesz.
Skąd?
Dół jest...
Dole, a jeśli koi?
<laughs>
Przegryź jego magię. Weź go.
Miłosierdzie. Jak to?
Zdaje się głodny porońca.
Mojej matce wypadnie, uspokój.
Zaraza. Nie ja, tylko go pod podania odtąd związany z twoim domem. Coraz ich więcej, musi śpieszyć.
To jest znowu? O!
Znowu? Nie, to dziewczynka, jaka chciałaby ją na świat, której nie przyjąłem.
Powtarzam. Wybacz mi. Nadaję ci.
Nadaję, uznaję za córkę.
Dobrze, zakop kiedy minie, ty wracaj do...
Zaczekam, bo ja jest...
Czas na rodzicielski odruch.
Ale...
Żadnych ale. Idź do domu. Postaraj się nie upić.
Lawend nie trzymali, ale może na pewno nie zoletka, żeby się tu przebrałem? Obie to były, znaczy, że chyba chcę pokazać. Był pływanie, ale i tak warto się. Powinienem zbadać.
O, chyba żartują.
Leżą. Ryzły siodło? Ponu. Na pewno brakuje pod zbieg okoliczności, a rywany łeb. Mogło zrobić tylko ciało jedne bydle, ślad się backa, ha. Kobiet, żony i przejeżdżały. Około 20. Chcę pomóc, chcę wiedzieć co. No ma, kogo widzi?
Tata przyprowadził panię szali.
Mary.
Z panią Anną.
O, to mamy.
Czemu? Stało z...
Bać za ich porwała, ale w końcu stąd nie razem płonęły.
Jakie palił? Kowałeś.
Szkoda tylko, jakby wypadła bestia Mara ją od tego odwiodła.
Co było? Dzięki za... Dziękuję ci. Odejdź.
Może znajdę tą Tamarę w Oxenfurcie, wtedy już coś będziemy mieli, nie? A J to są zadania. Kuźwa, nie chciałem tego.
Dalej.
A, czy jak trzymam Alt, to Geralt trzyma się ścieżki. Okej, okej. Albo tak mi się wydawało. Nie wiem, nie, to nie Alt. Cholera. Spacja? Też nie. O, poziom 7. To jest. Wow! No co ty robisz? Gościu, ja nic nie chcę od ciebie. Ty oszalałeś?
Wynająć zbyt tanią, nie wiem.
Twoja ochrona ucie...
Nie zdąży. I na szczęście. Właśnie Kaliasz miałem czy dobrze. Nie mieliśmy szans.
To nie ochronę karawany, lecz...
Stać mnie stałe.
Wziąłeś tych...
Z armii ten to jak to tacy
W pewnym sensie znali się za dobrze.
Dzięki za pomoc. Proszę. Oni mieli to dość jakby nas należeć.
No czekaj, ja może ja mam petardy. Mam.
Gniazdo gulic.
Wow, chyba co jest? Wow. Ty, a ja mam miecze rozwalone, muszę naprawić. Może w Oxenfurcie.
Pokaż mi.
A, bo ja nie mogę chyba do Oxenfurtu. Tak, nie mogę.
Wolniej. Macie razę, czy...
Zarazę za linię Maglej.
Co to za glejt?
Malny.
Kto je wydaje?
Wiem.
Kazał zamknąć bramę miejsc.
Sam krumo. Glejtu.
Bywaj.
Kuźwa, no. Bez glejtu nie
Żuję trzema funtami.
Jak gówno owsiane.
Tajenny.
Zapomnę, macie tu.
O co chodzi?
Kazał się cały czas nie jej.
Barona.
Te malwy, te fioletowe prowadziłem. Anna koniecznie nami się. A jaka rajskie. Dobrze, chodźmy do...
Informacje od... Twoja córka. Nie, ale Rozmara jest...
Masz tu jeszcze glejt.
Co to?
No właśnie, tego potrzebowałem.
Ciężko się bez tego. A co za... Miałeś znaleźć, działy się...
Czy nie?
No, na co trzeba?
Rozmawialiśmy.
Ach, konno.
Ale biało, jakbyśmy do nieba.
No się przynosi.
Ale urodziwa ta Ciri.
No, dziewucho, nie radzi.
Powiem im prawdę, myślę. Się okazuje, że oni nie są tacy źli.
Babę.
<laughs> Kurzysz? O cholera jasna. Kurde, ale gdybym miecz przegrał. Ale fajny królik, zając. <laughs> Gotowy. A nie no, ja jestem Ciri. Na koń?
Dalej, Ciri! Nie przynieś nam wstydu!
Niedoczekanie twoje. <laughs> Wygrałem. Wygrałam, ale ładno.
Wichę.
O, w dupę węża.
Szansa na dogrywkę.
Ale ty paniak.
Brałem pod...
Bywaj. To jest. Ale ja miecze mam rozwalone, muszę sobie te miecze naprawić. Samemu tego nie naprawię, nie? Tyle kasy. Bywaj. No to. <laughs> Baron to, baron sram to. <laughs> Co ty mi tu celujesz do konia? Do płotki. Baron to, baron sram to. Nie strasz, nie strasz. Mam glejt, proszę.
Oto.
Brakuje pieczątki.
Niemożliwe.
Niech będzie.
No to i tak nie aż taki służbisty. Ale piękny statek, kurde. Ale kot. Kotek. <laughs> Żeby to nie był ten kot jakiś szpieg, nie?
Miałem sprawdzić, czy masz się do...
Ojciec martwi się o ciebie.
Prawo by...
Zależy mu na was.
Znam się na...
To powiedz mi swoją wersję. Co się stało z twoją matką? O jakich przyjaciołach mówisz? Mhm.
Na pewno mi.
<laughs> O, jest.
Wiedziałem, że baron i te potwory.
Przedstawiciel łowców czarownic.
Choć podobno
Kim jesteś? Prawy człowiek.
musiałeś o nas słyszeć. Wawy razu po szlachetny zapłat łowcy, a sprawę, że Aaron Mara musi.
Dokąd ją zabierasz?
Bywaj.
<laughs> Ten kot. Fajny kot, moglibyśmy go wziąć. Mruczek. <laughs> Mruczek. Dobra, tutaj będę kończył. Do następnego.